Nazywam się Rafał, jestem menadżerem restauracji Butcher Grill Kraków. Nasza restauracja znajduje się tuż przy rynku głównym w Krakowie. W samej restauracji mamy cztery sale restauracyjne, ponad sto miejsc siedzących. Sercem naszej restauracji jest grill argentyński, który został zaprojektowany przez naszego szefa kuchni i właściciela restauracji. Wszystkie nasze steki mają wyjątkowy smak, ponieważ przygotowujemy je na drewnie bukowym, korzystając z dobrodziejstw argentyńskiego grilla. Butcher Grill Kraków powstał z zamiłowania do mięsa, prostoty jedzenia i ognia. Jednym z największych wyzwań, zanim rozpoczęliśmy współpracę z Dishem, był natłok wiadomości, które pojawiały się na mediach społecznościowych. Goście pisali do nas na Facebooku, na Instagramie. Bardzo dużo czasu zajmowało odpowiadanie wszystkim gościom, tak aby na bieżąco być z potrzebami wszystkich gości. Przed odnalezieniem produktu DISH testowaliśmy pięć różnych innych aplikacji. Niestety nie spełniły naszych oczekiwań, przede wszystkim dlatego, że nie miały integracji z wizytówką Google i naszymi mediami społecznościowymi. Od momentu, gdy tylko wprowadziliśmy aplikację DISH Rezerwacje, aplikacja sama zaczęła generować bardzo dużo rezerwacji, więc nie wymaga ona żadnej pracy ze strony menadżera czy osoby zarządzającej restauracją. Wdrożenie aplikacji DISH zajęło nam pół godziny, a już dziesięć minut po wdrożeniu zaczęły wpływać nam pierwsze rezerwacje. Z mojej perspektywy największą zaletą aplikacji jest czas. Czas, który mogę zaoszczędzić, ponieważ obsługa aplikacji jest bardzo prosta. Jednym kliknięciem potwierdzam lub odrzucam rezerwację. Gość automatycznie dostaje kompleksową odpowiedź. Ogromnym bonusem aplikacji jest fakt, że ponad dziewięćdziesiąt procent zapytań z mediów społecznościowych zostało przekierowane na aplikację DISH, co zaoszczędziło pracę dwóch osób. Poprzez aplikację mamy wgląd do wszystkich rezerwacji, dzięki czemu mamy bardzo łatwy kontakt z naszymi gośćmi, jak i bardzo uproszczone zarządzanie naszymi rezerwacjami. Znakomitym rozwiązaniem są powiadomienia push, które trafiają do naszych gości dwadzieścia cztery godziny przed rezerwacją. Ogranicza to liczbę gości, którzy zapominają o swojej rezerwacji. Aplikacja DISH jest również fantastycznym rozwiązaniem, patrząc z perspektywy gościa. Gość automatycznie dostaje wiadomość, która w kompleksowy sposób wyjaśnia i potwierdza dokonaną rezerwację. Również proces anulacji bądź zmiany rezerwacji jest przeprowadzany w bardzo prosty i intuicyjny sposób. Goście mogą dokonać rezerwacji o dowolnej godzinie, ponieważ aplikacja funkcjonuje dwadzieścia cztery godziny na dobę, więc nie ma znaczenia, czy restauracja jest otwarta, czy jest zamknięta. Przeglądając statystyki aplikacji, doszliśmy do wniosku, że zyskaliśmy bardzo wielu gości dzięki temu, że aplikacja funkcjonuje dwadzieścia cztery godziny na dobę. Obsłużyliśmy prawie trzy tysiące gości, a wielu z nich składało rezerwacje w czasie po zamknięciu restauracji. Jeżeli szukasz rozwiązania, które znacznie ułatwi funkcjonowanie Twojej restauracji, polecam aplikację DISH Rezerwacje od Makro.